Tu Blanka, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie 10 faktów o mnie. Więc to będą takie fakty, dość takie, że ile mam lat, do której klasy chodzę, co najbardziej lubię robić w wolny czas, jaki jest mój ulubiony kanał na YouTubie, co najbardziej lubię oglądać i takie inne rzeczy. Więc zaczynamy. Pierwszy fakt to będzie ile mam lat. Oficjalnie mówię, że mam 9 lat, więc przejdźmy do drugiego. Drugi fakt to jest taki, do której klasy chodzę. Chodzę do drugiej klasy. Trzeci fakt, co najbardziej lubię robić? Wolny czas. No, najbardziej lubię robić wolny czas slajmy, nagrywać na YouTube'a, jeśli mam jakieś pomysły, no, robić, rysować, grać w gry planszowe albo na telefonie, no i takie różne rzeczy, oglądać telewizję, to znaczy nie jest zajęcie, ale no tak jest. Czwarty fakt to jest taki fakt, jaki jest mój ulubiony kanał na YouTubie. Mój ulubiony kanał na YouTubie to jest Czas Klejt. Taka youtuberka, co robi mnóstwo slime'ów i ją bardzo lubię. No, piąty fakt to jest, co najbardziej lubię oglądać. Powiem na telewizorze najpierw. Na telewizorze lubię oglądać, nie wiem, lubię oglądać jakieś kanały, różne takie seriale, czasami TVN albo różne inne takie. Kolejny fakt, czyli szósty, to będzie fakt taki, czym najbardziej lubię się bawić. No oczywiście domyślicie się, że lubię się bawić slajmami i je uwielbiam robić, ale lubię też, nie wiem, rysować właśnie, jakąś plastykę robić, albo takie inne rzeczy. No właśnie. I siódmy fakt o mnie to jest takie, że Jakie picie lubię najbardziej pić? Najbardziej moje ulubione picie. Czasami nawet się wody napiję, ale tak to najfajniejsze, moje picie ulubione to jest cola albo Pepsi. Też Mirinda, różne takie gazowane napoje. Ósmy fakt to jest taki fakt, co najbardziej lubię jeść. Jakie jest moje najpyszniejsze danie? Moje najpyszniejsze danie, moim zdaniem, to jest spaghetti. Uwielbiam je, po prostu spaghetti jest pyszne. Lubię też mięso duszone z kopytkami albo z kluskami śląskimi. Dziewiąty fakt to jest czy mam dużo koleżanek i kolegów? Tak, właśnie tak. Mam właśnie koleżanki, na pewno widzieliście na filmiku, jak otwieram prezenty, to tych prezentów było mnóstwo. I ostatni, dziesiąty fakt to jest, gdzie chodzę, jak nie jestem w szkole i mama nie ma czasu. Mama mnie zapisała do MOK-u i w MOK-u są takie zajęcia i tam właśnie lubię chodzić, bo tam jest bardzo fajnie. <sighs> No to mam nadzieję, że film Wam się spodobał i dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!